Przemysł budowlany to fascynujący sektor gospodarki, który ciągle się zmienia i stawia nowe wyzwania. Z tego względu plac budowy to jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc pracy. Wielu wypadków można jednak uniknąć. Oglądając ten film dowiesz się, jakie środki ostrożności powinno podjąć kierownictwo, a jakie ty, aby budowa była bezpiecznym i zdrowym miejscem pracy. Twój pierwszy dzień pracy nie będzie pierwszym dniem dla wszystkich. Zespół kierujący budową z wyprzedzeniem przygotuje obiekt na Twoje przybycie. To na nim spoczywa obowiązek zapewnienia Tobie bezpiecznych i dogodnych warunków pracy. Jakich pięć wymagań musi spełnić? Kiedy stawisz się na miejscu, powinien powitać Cię ktoś z zespołu. Jeśli tak się nie stanie, musisz sam zgłosić swoją obecność. Musisz wiedzieć, kto kieruje pracami, a kierownik musi wiedzieć, kto pracuje na placu lub na nim przebywa. Kiedy wchodzisz na plac budowy lub go opuszczasz, powinieneś powiadomić o tym przełożonego lub podpisać listę wejść i wyjść. Po zgłoszeniu się weźmiesz udział w szkoleniu wprowadzającym. To wymóg prawny mający zapewnić Ci podstawowe informacje potrzebne do bezpiecznej pracy. Szkolenie może polegać na obejrzeniu filmu lub prezentacji. Ważne jest, aby przekazane informacje były dla Ciebie jasne. W razie wątpliwości nie wahaj się poprosić o wyjaśnienia. Jeśli wracasz do pracy po przerwie, upewnij się, że posiadasz aktualną wiedzę. Zapytaj kierownika, czy nie potrzebujesz dodatkowych informacji lub przeszkolenia. Nieważne, czy masz lata doświadczenia, czy dopiero zaczynasz pracę. Każde zlecenie jest inne, dlatego szkolenie musi dotyczyć placu budowy, na którym będziesz pracował. Powinno informować o konkretnych zagrożeniach i przepisach bezpieczeństwa.
Dowiesz się, kto kieruje na placu budowy oraz jakie procedury obowiązują w nagłych wypadkach. Nauczysz się, jak postępować w razie pożaru lub jak uruchamiać alarm. Choć to oczywiste, na budowie musi znajdować się dobre zaplecze socjalne. Potrzebne jest też ciepłe i suche miejsce, gdzie możesz spędzać przerwę. Doświadczenie pokazuje, że tam, gdzie pracownicy współtworzą politykę B H P, rzadziej dochodzi do wypadków i groźnych sytuacji. Dziel się swoimi pomysłami i uwagami, bo są one ważne. Wielkość placu budowy nie ma znaczenia. Spostrzeżenia można przekazywać kierownikom podczas codziennych odpraw lub wrzucać do skrzynek na pomysły. O tym, jak zgłaszać uwagi, dowiesz się od kierownika. Plac budowy to miejsce ciągłych zmian, a niezaplanowane działania stanowią częstą przyczynę wypadków. Im lepiej będziesz wiedział, co dzieje się wokół ciebie, tym lepiej zrozumiesz możliwe zagrożenia. Na dobrze zorganizowanym placu budowy pracownicy są informowani o codziennych pracach na bieżąco. Czy na placu budowy jest aktualna tablica ostrzegawcza? Zespół kierujący budową musi regularnie informować się o trwających pracach. Podsumowując, zespół kierujący musi wiedzieć, kiedy jesteś na terenie budowy, przeprowadzać szkolenie wprowadzające, udostępnić Ci informacje na temat placu budowy, zachęcać Cię do dzielenia się spostrzeżeniami, na bieżąco Cię informować. Jeżeli przełożeni nie zapewniają pracownikom bezpieczeństwa, musisz zabrać głos, aby wspólnie to zmienić. Zespół kierujący budową odpowiada za przygotowanie terenu do bezpiecznej pracy. Jednak po rozpoczęciu robót obowiązek wypełnienia planu w sposób bezpieczny spoczywa na każdym z pracowników. Oznacza to nie tylko stosowanie się do wytycznych, ale też ciągłe śledzenie zmian zachodzących na budowie. Jakie są zatem oczekiwania wobec Ciebie?
Przepisy obowiązujące na terenie budowy mają ograniczyć ryzyko związane na przykład z prowadzeniem pojazdów lub substancjami łatwopalnymi. Poruszające się po budowie pojazdy są częstą przyczyną wypadków, dlatego przepisy dotyczą zasad ruchu pieszego, parkowania i zachowania się w obecności jadącego pojazdu. Dzięki nim dowiesz się, gdzie wolno palić i gdzie odłożyć nieużywany sprzęt. Przepisy mogą wydawać Ci się surowe, ale nie są bezpodstawne. Jeśli jakiś wyda Ci się niezasadny, poproś o wyjaśnienia. W pozostałych przypadkach przestrzegaj ich dla własnego bezpieczeństwa. Każda czynność na terenie budowy jest wyjątkowa i pociąga za sobą określone zagrożenia, jak na przykład praca na wysokościach lub obsługa ręczna. Przed rozpoczęciem prac zespół kierujący budową przygotuje plan ograniczenia ryzyka. Znajdziesz go w ocenie zagrożeń, metodologii robót lub w harmonogramie zadań. Dzięki niemu dowiesz się, jak postępować, jakich umiejętności, narzędzi i sprzętu ochronnego będziesz potrzebował oraz co stanowi zagrożenie. Powinieneś włączyć się w proces planowania, dzieląc się swoimi doświadczeniami i wiedzą. Na przykład, na które z poniższych pytań powinieneś odpowiedzieć sobie przed rozpoczęciem prac na wysokościach. Czy mam prawidłowy dostęp do miejsca pracy? Czy mam odpowiednie narzędzia? Czy mam odpowiedni, dopasowany i wygodny sprzęt ochronny? W pracy musisz zawsze kierować się wiedzą zdobytą na szkoleniach, swoimi umiejętnościami i zdrowym rozsądkiem. Na przykład podczas budowy muru może zajść potrzeba przeniesienia ciężkiego ładunku, jednak nie wolno ci przy tym narazić swojego zdrowia. Musisz więc przenieść ładunek w jak najbezpieczniejszy sposób zgodnie z tym, jak cię przeszkolono. W razie wątpliwości musisz poprosić o pomoc. Równie ważne jest, abyś pamiętał o bezpieczeństwie pozostałych pracowników. Powinieneś na przykład zwrócić uwagę osobie, która nie założyła sprzętu ochronnego stosownego do wykonywanej czynności. Odpowiedzialne zachowanie przyniesie korzyści Tobie i Twoim kolegom. W naszej branży niełatwo jest powiedzieć nie. W końcu naprawianie i rozwiązywanie problemów to nasza praca. Jednakże wiele wypadków na placu budowy powodują osoby, które zajmują się czymś, na czym się nie znają.
Dla przykładu, częstym powodem problemów zdrowotnych jest nieumiejętność rozpoznania azbestu. Jeżeli podejrzewasz, że może znajdować się w miejscu, w którym pracujesz, musisz przerwać pracę i zasięgnąć pomocy. Do wypadku może dojść w wyniku złego przeszkolenia lub wyposażenia, niedoinformowania bądź zmiany warunków, w jakich pracujesz. Zaufaj instynktowi. Jeżeli poczujesz, że warunki pracy są poza Twoją kontrolą lub są niebezpieczne, bądź zobaczysz, że ktoś nie zachowuje środków ostrożności, natychmiast przerwij pracę i powiadom kierownika. Możesz w ten sposób ocalić komuś zdrowie lub życie. Twój pracodawca powinien Cię w tym wspierać, ponieważ masz prawo odmówić i obowiązek zareagować. Jeżeli powierzone Ci zadanie wymaga specjalistycznego przeszkolenia, Twój pracodawca jest zobowiązany Ci je zapewnić. Aby jednak zapewnić sobie powodzenie w zawodzie, powinieneś stale poszerzać wiedzę na temat maszyn, sprzętu, przepisów i szkoleń. W ten sposób nie tylko będziesz lepiej przygotowany i pewniejszy siebie, ale zadbasz o swoje zdrowie i bezpieczeństwo. Podsumowując, musisz przestrzegać przepisów, bezpiecznie przygotować się do każdego zadania, pracować w sposób odpowiedzialny i wiedzieć, kiedy zaprzestać pracy oraz doskonalić się. Budownictwo to wiele więcej niż cegły i zaprawa murarska. Nasza praca pozwala odmienić otaczający świat. Czas, abyśmy wspólnie zbudowali bezpieczny i lepszy sektor budowlany.